Dobra, ogółem to siemano widzowie. Dzisiaj chciałbym was zaprosić na start mojego serwera, który będzie w sobotę o godzinie 18. Tutaj was trochę oprowadzę, jak tak zacząć dobrze grę. <clears throat> Oczywiście parę zmian do tej soboty o 17 godziny będzie. Zapraszam was też na Discorda serwera w opisie, tam będziecie mieć wszelkie kulisy itp. Itd. Informacje o serwerze. Dobra. A więc tak, zacznijmy od takich bardziej humorystycznych rzeczy. Możemy spotkać na naszym serwerze sławnego patostreamera z MTA, Robercika. Jak widzicie, chodzi sobie taki Robercik z kuflowym mocnym w kieszeni z tyłu, z fajką i powala wokół spawna. Jeżeli jest też szansa, że jeżeli do niego podejdziemy raz na jakiś czas, to on nam coś ciekawego może powiedzieć. O!
Zdrówko! Zdrówko itd! I tych lumpów, co tu wparowali mi na osiedle.
Dokładnie. Tutaj też po wejściu będziecie mieć sklep, który jeszcze jest robiony jego jakby cały system, ale do startu będzie. Już wam pokazuję, wchodzicie sobie do sklepu.
Może jakieś piwerko?
O! Wita was taki piękny głos. Może jakieś piwerko. Podchodzi sobie tutaj do kasjera Leszka.
Ty, a może kuflowe mocne?
Może kuflowe mocne. Ogólnie będą tak, ekwipuneczki. Będzie na przykład kuflowe mocne, gdzie mogli sobie wypić. O, i będzie wam tutaj oddawać HP i będziecie przez chwilę szybciej biegać. Dobra. No również też możemy taką rzecz sobie upuścić. Jaka tutaj mamy, o! Jedno będzie leży, możemy wyrzucić sobie kufle mocne. W interiorach oczywiście wyrzucanie jest jakby zablokowane, żeby tutaj, wiecie, żeby nikt nie mógł nam zaspamować interioru, tylko ogólnie wszystko będzie na mapie, już wam pokazuję.
Może napijemy się wódeczki, a potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie? Może napijemy się wódeczki, a potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie?
Pewnie Leszek wódeczki, zawsze się napijemy, no co wy robicie? No i dobra, bierzemy sobie tutaj, wyrzucamy sobie kuflowe mocne, hop, i leży kuflowe mocne. Jak chcemy to podnieść, klikamy sobie J. I podniesiemy kuflowe mocne. W tym miejscu będzie znajdowało się prawo jazdy, to jest cały taki ośrodek szkoleniowy, sobie tutaj wchodzimy. Tup, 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 tup. No i mamy tutaj różne kursy prawo jazdy. Tutaj mamy kategorię A, tutaj mamy kategorię bodajże B, a w tamtym trzecim mamy kategorię C. Więc lecimy dalej. Teraz na przykład znajdujemy się tutaj w salonie. Mamy tylko tutaj te subject, które będzie miała specjalne warianty. Oczywiście wam to pokażę. Tu jakieś landstarkery. Ceny są oczywiście dorobione fajnie do zarobków. Mamy na przykład taką też fajną podmiankę motocyklu, jak widzicie. Taki, który zazwyczaj na serwerach nie ma. Tutaj jakiś Wi-Fi. Zejdźmy też na dół. Zwykły klubik.
Elegancik, o. I tutaj mamy też o admirała i dwa bardzo fajne auta, proszę bardzo. To jest taki gang van. Myślę, że będzie się wam takim czymś fajnie śmigać i macie też takiego o starego klimatycznego Merolka. Oczywiście są jeszcze inne salony, ale to już dla was. Do zobaczenia, jak wbijecie na serwer. Teraz przejdziemy się do przebieralni, pokażę wam, jak działa cały system. Wchodzimy sobie. Hop, hop, hop. Mamy tutaj pracownika Zip, taki fajny interiorek. Wchodzimy sobie i możemy sobie strzałeczkami wybierać skiny. Na przykład ja będę chciał, o, tego dziada. Zmieniłem skina, klikam backspace i możemy sobie na spokojnie wyjść. Dobrą pracą na początek dla was będzie rybak lub magazyn, ale to magazyn będziemy musieli znaleźć sobie sami. Otrzymaliśmy wędkę, wyciągamy ją sobie scrollem i idziemy łowić ryby. Mamy bardzo tutaj fajne markery poznaczone, żeby nikt się nie pogubił. O, łowimy sobie rybkę. Nie jest to jak na takich wszystkich pseudonach, po prostu nam się kończy praca. O, i musimy kliknąć na taką sobie szprotkę. I zarobiliśmy 3708 PLN. Parę dni po starcie serwera również w tym miejscu pojawi się dla Was specjalna praca dla tych najlepszych graczy, którzy będą mieli najwięcej punktów i zdane prawo jazdy kategorii C. Będziecie mogli rozwozić kuflowe mocne do różnych monopolowych na mapie. Ok, teraz Wam pokażę pojazdy z wariantami. Widzicie, mamy sobie taką saberkę z takim fajnym wystającym tłokami silnika lub taką zwykłą. Mamy Buleta z dachem i bez dachu, więc jest w dwóch wersjach. Do Buleta będziecie mogli również zamontować sobie spoiler. Tutaj mamy na przykład Kometa z takim otwieranym dachem. Tutaj mamy Kometa bez dachu, jakby był otwarty, ten drugi. Tutaj mamy jakby Kometa z całym dachem. I tutaj mamy na przykład Kometa z takim, wiecie, z taką szybą z tyłu, taką fajną. Dalej mamy Turismo, widzicie? Turismo z innym spoilerem i będzie takich parę spoilerów do zamontowania specjalnie dla Was. Zwykłe Turismo ze zwykłym spoilerem. Dalej mamy Deluxo. Jak widzicie, jest takie zwykłe, bez kratki z tyłu i standardowy spoiler. Tutaj mamy Deluxo z kratką. I tutaj Deluxo bez spoilera, gdzie będziecie mogli zamontować dowolny spoiler, jaki chcecie. Oczywiście jest tych aut o wiele więcej, ale to będziecie musieli zobaczyć wszystko, jak już będziecie na serwerze, żeby wam wszystkiego nie spekulować. Różne informacje możecie też dostać na Discordzie naszego serwera, który będzie w opisie. Mam nadzieję, że ciepło przyjmiecie ten serwer. Będziecie mieć bardzo, bardzo luźną atmosferę, sporo zabawy, sporo śmiesznych sporo śmiesznych rzeczy, frajdy na serwerze, żeby nikomu się nudziło. Nie będzie to typowy pseudol, więc was serdecznie, widzowie, zapraszam.